Słuchajcie, witajcie. Dzisiaj będziemy polować na koty, które są gdzieś tutaj. Jani Gabrysia, moja koleżanka z klasy, o rok ode mnie starsza, urodzona, nie wiem, pip, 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 pip. Właśnie tu idzie. Tam, tam, tam. Słuchaj, poczekajcie, będzie cięcie. Dobra, słuchajcie, wlejemy im mleka i będziemy na nich polować stąd. Ja będę to wszystko nagrywać.
Kitek, chodź. Chodź, Krecik.
Gabrysia nawołuje koty, a przyszedł krecik. To jest pies.
Buda.
Pies. I słyszałem, jak kot haczał. Czyli pewnie mnie zauważył, jak ja tu sobie siedzę na worku.
Krecik, wyłaź.
No, krecik tam będzie przeszkadzał, a ja robię cięcie, dopóki koty nie przyjdą.
Krecik, wyłaź.
Dobra, kot przyszedł dosłownie po sekundzie. Pora go złapać.
Czekaj, musimy to odsunąć, bo ten drugi się nie mieści. Sorry, kotek.
On tak blisko. Nie zwracaj na mnie uwagi. To znów zrobię cięcie, dopóki, dopóki nie wyjdzie. Uwaga, zaraz się dowiemy, czy wyjdzie kot. Cicho. Widzicie? Nie ruszaj się. Kurde, ale już drugi wychodzi. Dobrze. Cicho, cicho. Nie ruszaj się. Nie, nie, jeszcze coś. Kurde, byłem blisko, ale walnąłem się o blachę ręką. A oto znów robię cięcie.
Już chyba już nie wyjdą. Już nie wyjdą.
Mm, no to nic, robię cięcie, dopóki nie wyjdą. Dobra, słuchajcie. Jako iż złapaliśmy tego jednego kota, tak dokładnie to Gabrysia go przyniosła. To jest ich mama i ona uciekła teraz.
Patrz, Kitek.
Dobra, nieważne.
Chodź, Krecik.
Nie, nie udało nam się złapać, ale teraz...
Gruba.
Jak była nadal wciąż.
No.
Nieważne. Bo teraz pokażę wam no, rzeczy, które będą śmieszniejsze niż zwykle, albo tak naprawdę to są wycięte sceny. No to do zobaczenia, chyba że koty przyjdą. Do zobaczenia. Dobra, myślałem, że nie będzie to nagrywać, ale teraz będziemy cichutko i posłuchać, jak koty piją się w tle. Nie, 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 ja, ja zamarzę twarzę. Twoją. Później ty mnie nagrasz czy coś.
Jezus Maria. A ta coś to są te samiczki, czy nie? Jeszcze nie wiecie. Wiecie co, nie wiem, czy się opłaca. Dobra, za chwilę się pożegnamy i to będzie tyle. Na głośno. No głośno krzyknij. Dobra, słuchajcie, to była moja asystentka. Teraz pokażę jej twarz. Jeżeli tego zechce. Chcesz tego tak? Tak będziesz na YouTubie? Dobra, no to czekamy. Cześć, dobra, to jest Gabrysia. Ona pomagała mi łapać koty, których nie udało nam się złapać. A teraz ona pokaże mi, a tak, to jest <laughs> reklama jeszcze, kurde, Mlecznej Doliny, kurde, nie no. Że to jest jakie? Mleko dwa zero, uhu! Już. Dobra, słuchajcie, ale ja wykonywałem ten film, nagrywałem, podsunąłem pomysł, tak naprawdę ona podsunęła pomysł. Ja robiłem wszystko z winogronami, z jajkami, tam jajka też wrzucę. No spokojnie, no i oczywiście lajkujcie filmik, subskrybujcie i komentujcie. Cześć!